Jak uruchomić i obejrzeć film? Najważniejszy przycisk nawigacyjny Play, pauza. W momencie wciśnięcia pauzy film zostaje zatrzymany. Aby go ponownie uruchomić, wciskamy przycisk Play. Pasek postępu załadowania filmu. Suwak. Suwakiem możemy udać się w dowolne miejsce filmu. W tym momencie do przodu lub też do tyłu. Ikona regulacji głośności. Aby zwiększyć głośność, przesuwamy suwak w górę.
Z linkiem pozytywnym. Następnie przerobi.
Aby zmniejszyć, przesuwamy suwak w dół. Ikona trybu pełnoekranowego. Klikając w tą ikonę, włącza nam się film na całym ekranie naszego monitora. Aby wyjść z tego trybu, używamy przycisku Escape w lewym górnym rogu Twojej klawiatury. Niektóre filmy posiadają ikonkę H D, czyli film został nagrany w bardzo wysokiej rozdzielczości, a tym samym jego jakość jest bardzo dobra. Klikając w tą ikonę, widzimy, że obraz nam się znacznie zwiększa, a wyrazistość i przejrzystość ulega znacznemu polepszeniu. Aby wyjść z tego trybu, należy ponownie wcisnąć przy, przy, ikonkę H D. W tym momencie wróciliśmy do normalnego widoku i możemy dalej sobie oglądać film.